Jeszcze chwileczkę. Zaraz, zaraz będzie. O! Teraz, o! O, głośniej, kontrabasy, basy! <laughs> Tarara, tarara, tarara. <laughs> Basy. Kontrabasy. Tak. To ja. Krzysztof Rogacewicz, Teatr Maska, Jelenia Góra. 29 lat Teatru Maska, 8 lat kontrabasisty, z którym przyjechałem do Kamiennej Góry, żeby zaprezentować to kamiennogórskiej publiczności w Centrum Kultury. Jest to spektakl, jest to monodram, który zrealizowaliśmy wspólnie z Krzysztofem Pulkowskim, który jest reżyserem tego przedstawienia. I to przedstawienie objechało już kawałek świata, można powiedzieć, ponieważ i był na festiwalu ten monodram w Nowym Jorku, na United Solo, który wygrał, to było The Best International Award. I Colombo na Sri Lance w ubiegłym roku, Tunezja, Egipt, Armenia, no można wymieniać jeszcze kilkanaście festiwali. W Polsce oczywiście również grany z powodzeniem od wielu lat, jak wspomniałem, bo spektakl nie jest nowy, a jest jakże aktualny, bo tyczy nas wszystkich. To, że jest o muzyku, który ma niespełnioną swoją miłość w operze, no więc to jest tylko taka paralela do tego, kim jesteśmy, gdzie, w jakim miejscu i trochę też mówi, a właściwie mówi przede wszystkim o naszych problemach, naszych zawiłościach losu i niespełnionych miłościach i marzeniach, bo każdy ma swoje, a to jest tylko przykład, przyczynek do tego, żebyśmy spojrzeli sami na siebie. Każdy muzyk przyzna od razu, że orkiestra w każdej chwili obejść się może bez dyrygenta, ale nigdy bez kontrabasu. Proszę pana, przez wieki orkiestry obywały się bez dyrygentów. W historii muzyki dyrygent jest wynalazkiem najświeższej daty. Mogę pana zapewnić, że nawet nasza orkiestra państwowa niekiedy gra zupełnie sama dla siebie.
No właśnie z tego, co pan powiedział wcześniej, rozumiem, wnioskuję, cieszy się ten spektakl dużym zainteresowaniem wśród widzów.
No tak, oczywiście, a szczególnie jeśli na scenie, tylko na widowni zasiądą muzycy, bo tacy się oczywiście zdarzają, to jest jeszcze większa głębia tego przedstawienia, ponieważ oni doskonale wiedzą, o czym ja mówię i te niuanse, które się pojawiają w spektaklu, również mają drugie dno oni je jeszcze głębiej odczuwają i to jest też przyjemne, ale tak jak powiedziałem, jest to słodko-gorzki taki spektakl, momentami komiczny, a czasami wręcz tragiczny.
No właśnie, a do kogo on jest adresowany? Do publiczności w wieku niższym, czy do dorosłej publiczności bardziej?
No raczej chyba do bardziej świadomych widzów, czyli do młodzieży, dorosłych, to tak, bo dzieci jeszcze nie mają wykształconego w sobie takiego elementu, takiej świadomości bycia, bo tu chodzi o zawody miłosne, zawody, które wykonujemy, no i tym podobne rzeczy, które nas dotykają, dorosłych właśnie. Ale z drugiej strony trudno sobie wyobrazić mianowicie orkiestrę bez kontrabasu. Można nawet powiedzieć, że orkiestra z samej definicji zaczyna się tam, gdzie jest kontrabas. Ojej. Są orkiestry bez pierwszych skrzypiec, bez instrumentów dętych, bez kotłów, bez wszystkiego, ale nie bez kontrabasiunia mojego.
W recenzji wyczytałem, że kontrabas to jest taki instrument mało doceniany. Zdradzi nam pan coś więcej?
No tak, to jest, tak jak wspomniałem, no Süskind, Patryk Süskind, który jest autorem tego przedstawienia, tekstu do tego przedstawienia, z pełną świadomością pisał to, ponieważ rzeczywiście kontrabas w orkiestrze jest takim trochę mało docenianym, bo i o tym mowa w spektaklu właśnie też jest. Jest to instrument duży, nieporęczny, który trudno znieść gdziekolwiek, wnieść, <laughs> przewieźć. Pod każdym względem właściwie jest to troszkę z przekąsem. Niemniej specjalnie wybrał taki instrument, a nie altówkę na przykład albo skrzypce, które są małymi instrumentami, a kontrabas jest takim dużym instrumentem, który nie jest solistycznym właściwie, chociaż no w jazzie, no i w muzyce takiej popularnej jak najbardziej zdarza się. Niemniej z pozycji takiego ulokowania w orkiestrze, które jest jakby też odzwierciedleniem naszego społeczeństwa, w którym jesteśmy wszyscy, to właśnie on jest taki trochę trudny. Trudny w obejściu, trudny do tego, żeby z nim żyć. Bas jest fundamentem, na którym się ten cały wspaniały gmach wznosi. A kiedy go zabraknie, powstaje czysta muzyczna wieża Babel. Sodoma i Gomora. I nikt już nie wie, po co właściwie gra. Niech pan sobie wyobrazi symfonię h-moll Schuberta. Bez basów. Kompletne fiasko. Cała literatura orkiestrowa od A do Z. Wszystko, co pan tylko chce. Symfonie, opery, koncerty solowe byłyby do niczego, gdyby nie było kontrabasu.
Zapytam jeszcze pana, jako doświadczonego aktora, trudno się gra monodramy? Jak wychodzi pan sam na scenę, znikąd pomocy?
No oczywiście jest to trudne, natomiast też jest w tym, że tak powiem, wielka przyjemność, bo jak człowiek jest sam na scenie, to inaczej też koncentruje się i tak jak pan wspomniał, nie ma znikąd pomocy, ta pomoc musi być ze środka, czyli od siebie. Stąd też muszę się koncentrować nad tym, co robię, skupić i nie wolno mi się rozpraszać, ponieważ no, mogę gdzieś uciec myślami, a wtedy widzów zostawię nie wiadomo z czym.
No to zaprośmy naszych widzów na reportaż z tego wydarzenia właśnie.
Drodzy Państwo, zapraszam na spektakl Kontrabasista. Jest to monodram Patryka Süskinda. W wykonaniu moim Krzysztof Rogacewicz nazywam się. Reżyserem spektaklu jest Krzysztof Pulkowski, a produkcją zajął się Teatr Maska i Osiedlowy Dom Kultury w Jeleniej Górze. Serdecznie zapraszam. Do zobaczenia. Dokładnie 41,2 Hz. Jeżeli jest dobrze nastrojony. Są instrumenty, które schodzą jeszcze niżej do C, kontra lub H, subkontra, to by było 30,9 Hz. No ale do tego potrzebny jest instrument pięciostrunowy. Mój ma 4. Pięciu nie utrzymałby. Rozerwałoby go na części. No. Tak, ale mamy w operze kilka pięciostrunowych. Potrzebne są do Wagnera na przykład. No ale 30,9 Hz to nie jest dźwięk, bo nawet to nie jest już dźwiękiem, raczej odgłosem tarcia, czymś, co można by powiedzieć bardziej huczy niż dźwięczy, więc moja skala dźwięku wystarczy mi w zupełności.